Siemaneczko widzowie, w dzisiejszym odcinku wam przedstawię cztery moje ulubione postacie w Brawl Stars, więc zapraszam was do oglądania. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, zanim zaczniemy. No i ja już robię tą listę. I uwaga, uwaga, zacznijmy od czwartego miejsca, na którym znajduje się Cordelius. Znaczy chciałbym bardzo kupić tego skina, ale no niestety mnie na niego nie stać, ale możemy sobie zagrać tym i... Albo nie, jednak tym możemy sobie zagrać takim bez skina i próbujemy teraz wygrać arenkę na solo. Może być ciężko, no otworzymy sobie tego cube'a. Mam nadzieję, że nic nas nie zastanie od tyłu. Pyk i idziemy teraz. No możemy jeszcze tego otworzyć? Bo my na środek raczej się nie pchamy. Ja mam trochę lagi podczas nagrywania, więc sorry za to, no ale no cóż. Możemy się trochę wkurzyć na nich, bo nie, w ogóle mamy takie postacie, że chyba raczej nie pokontrolujemy sobie. Będziemy musieli drugą rundę zagrać. To jest Surge. No ja tego Shade'ika. Dobra, bierzemy Cuba i uciekamy. O kurde, dobra. Spokojnie, tylko spokojnie. Dobra, i uciekamy. Dobra, sojuszujemy się i wyskakujemy komu tu, tutaj czy tutaj? Dobra, tutaj wyskakujemy. Dobra, mam nadzieję, że ktoś tu jest. Dobra, blisko, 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 blisko. Dobra, nie ma jednego. Pierwszy frag. Dobra, jeszcze... Dobra, przeniesiemy go do świata zmarłych. Co tak podąża za mną? No i dobra, kolejnego nie ma. No i teraz tak, tutaj Fang. To Fanga trzeba było naklepać, ale będzie to trudne, bo on ma dalszy zasięg ode mnie tym swoim bucikiem. Dobra, no tutaj będzie ciężko. Pyk. Dobra, ominęliśmy wszystkiego strzały, to jest bardzo dobre. W ogóle sorry, że dawno nie było odcinków, ale będę rzadko nagrywać. Dzisiaj tak chciałem po prostu nagrać. Tam jest zbój. Dobra, mam hiperkę, to jest tyle dobrego. Lilka? Lilkę będziemy musieli. Dobra, ty będziesz głupi. Po prostu będziesz mnie wkurzać do najgorszego stopnia. Bo po prostu, no i dobra, to już będzie... O nie. Dobra. Bum. Nie ma. No proszę, bliz. No i kicha, po co ja tam podszedłem? Jaki bezsens. No i nie udało się. Co prawda 6 puszek dostaliśmy, ale no...
Ogólnie będę kiedyś próbować zdobyć chociaż nawet to 1200 puszek, ale to jest naprawdę trudne, bo kiedyś po prostu 1000 to już był taki maksik na 30 ranga. Moim zdaniem nie powróciły stare rangi, bo to jest po prostu więcej pucharków do wbijania. Bo wcześniej było mniej pucharków do wbijania, ale trudniej. Moim zdaniem kiedyś było lepiej. No i uwaga, uwaga, na trzecim miejscu jest Kit. Też na 1000 pucharków. Dobra, srebrnym jakim, no zagramy takim złotym. Wszystko mam w porządku, starte, powery, no tu może być git. No i teraz próbujemy Kitem. Kit może być gorszy, no bo, znaczy Cordelius nie jest lepszy moim zdaniem od Kita. Ale, no tak, Kitem nie wiem, co my możemy to zdziałać. Tym bardziej, że mamy takie postacie przeciwko sobie, że to jest trudne. Będzie coś zdziałać tym Kitem, szczególnie na 1000+. Bo tak to byśmy raczej na luzie wygrywali. No i dobra, no i niszczymy tą skrzynkę. Musimy teraz iść na środek, bo tam jest dużo cubów. No i właśnie trzeba na takiego fokusy uważać. Kitem trzeba uważać. Trzeba kogoś sfokusować kitem. Żeby tylko na mnie się nie fokusowali, bo na kity się fokusują, bo są łatwe do zgarnięcia fraga. Dobra, tutaj, czy ktoś tu siedzi? Dobra, odskakujemy. Nie, tutaj Frank. Dobra, Bibi się tam zbroi, to niech będzie. Bibi też, uwierzcie mi, później zagramy. Dobra. Dobra, Frank. Nie, nie podjeżdżamy, bo on ma gadżet. No bo dobra, go i tak troszeczkę. Tak za ścianki możemy go... Dobra, Rico się tylko nie pokazać. Dobra, tam ktoś jest na górze, czy nie? Bo tak nie wiem. Dobra, nie ma nikogo. Oby ktoś tam na wodzie siedział. Nie wiem, czy są jakieś postacie, które siedzą na wodzie. O, Cordeliusa raczej też nie ma, bo nie spojrzałem, czy jest Cordelius. I to jest bardzo źle. Dobra. Dobra, dobrze, Bibi. Dobrze, dobrze, Bibi. Good. Good. Tu jest łapka w górę, to good, Bibi. Good. Dobra. No Edgara. Edgara to my możemy naklepać. Dobra, weź tą Bibkę. Bibi. Dobra. Dobra. Io, io. Bum, bum. Jest. Dobra, udało się. Bibi. Tutaj ktoś jest. Tutaj ktoś jest. Nie. Tutaj nikogo nie ma. No to tą szelkę. Szelka będzie trudna. No możemy tak... Cichacz. Dobra, cichacz. Na cichaczu poszliśmy do niego. No na Edgara, no bro. On dalej żyje? To ten sam czy inny? Inny. To jest niemożliwe, żeby on żył. No i dobra, z szelkami to nie ma szans. Znowu trzecie miejsce, co jest? Ale na odcinku mi nawet dobrze idzie. No i widzowie, kolejną jest Bibi. Postać kolejna to jest Bibi.
Bibi, gdzie my tu mamy Bibi? Tutaj jest Bibi. No tutaj balonowanie, no taki skinek jest ładniejszy. Teraz tarcza czy turbo? Turbo, turbo, bo tu są takie przyspieszacze i będziemy bardzo szybko chodzić i mogli łatwo odpychać przeciwników. Więc myślę, że dobry pomysł, żeby wziąć tutaj ten przyspieszacz. I zawsze zresztą gram na przyspieszaczu, moim zdaniem jest on lepszy, bo początkowo kupywałem tarczę, ale potem jak mi dropnął ten przyspieszacz, to się okazało, że on jest lepszy moim zdaniem. Dobra, no i idziemy na te, no więcej cubów. Bum. Wkurzamy trochę Edgara. Bum. Bibi jest spoko akurat. Na multikoncie akurat mam do niej złotego skina. Dobra. Ale to na multikoncie. Ale tak to nie mam. Dobra, dobra, to już jest wolny krzaczek. Tutaj też raczej. No i dobra, zobaczymy. Bum. No, o. Dobra, Bibi, Bibi. Wywalaj. No dobra, nie ma nikogo. Co tu nikogo nie ma? A, bo jest tylko 6 osób. No nawet dobrze. I cały czas ten dźwięk słyszę. Drrrr. O nie. Nie. Dobra, pogonić. Trzeba kota podgonić. Aj. Dobra. Trzeba uciekać. No i Kit, bo to Kit wszystkich wyeliminował. Dobra. Dobra, to nie wystawił nosa Edgar. Cały czas drrrr. Bum. Słyszę taki dźwięk tego jakby, gdy przyspieszam. O, teraz widzowie. Bum. Dobra, ukatrupiliśmy kolejnego i będzie znowu trzecie miejsce, bo chyba Kit mnie zaraz dopadnie. O, tu jest, tu jest, tu jest. Nie! Dobra. Znowu trzecie miejsce. Znowu trzecie miejsce. No, dobra, same trójki dzisiaj dostajemy. Może odrobimy Bibi. Odrobimy, jeszcze raz zagramy, bo na 1000 możemy ją odrobić i to będzie nawet dobre. Chyba że jakimś cudem przegramy. Dobra, co my tu mamy? Fanga, Lili. Lili tu jest. Astro Colt. Astro Colt. Mega ładny wariant kolorystyczny. Moim zdaniem lepszy skin od tego Dynamike'a, nie wiem dlaczego. Do Dynamike'a jest dużo ale fajnych też skinów. A do Colta jakoś nie ma fajnych. Znaczy jest dużo, ale nie ma jakoś fajnych. Do Mortisa są fajne skiny. Do Colta nie ma fajnych. Dobra. No nie! Nie! Bru. Dobra, sojuszujemy się. Jednak jesteśmy dobrymi przyjaciółmi. Dobra. No nie wiem. Czy to jest dobry pomysł sojuszować się z takim agresywnym Dynamike'iem.
Dobra, byłem pewny, że on ta Lili się tam zrespi. Dobra, jak już z bomby. Dobra. Pyk. Musimy tutaj 9 minut odcinka. No dobra. No tutaj musimy tego baza naklepać. No nie, no tu będzie naprawdę ciężko. Tu będzie, przysięgam, ciężko. Dobra, nie ma. Bardzo dobrze, trzeba ich troszeczkę rozruszać, bo tak szczerze trochę nie chcą ginąć i trzeba im pomóc. Wow! No dobra, to była Lili? Co ja zabiłem? Lili ja zabiłem czy Leona? Leona chyba. Pokazuje, że Lili niby. Może i faktycznie Lili. A, specjalnie myślałam, że specjalnie ucieknie. No i dobra, tutaj idzie. Siema? Dobra, trzeba uciekać. Bo jeden teleporcik już mnie nie będzie. Dobra, ta Rosa. Ja w ogóle już gram na tych, na 1000 plus, nie wiem dlaczego, bo już ników im nie pokazuje. Bum. Dobra, no może jeszcze jakoś stąd wygramy. Mhm, tutaj. I teraz. Dobra, i biją się, biją. We dwójkę chyba zginą. Ja go dobiję. Wow. Ile razy oberwał. Pierwszy raz chyba gadżetu w ogóle dzisiaj używam na Bibi. Bo ogólnie gadżetu już raczej używałem. Dobra. Dobra. Znowu trzecie miejsce. Co jest? Co jest dzisiaj z tymi trzecimi miejscami? Dobrze, że chociaż w topce. I widzowie, najlepszą postacią jest Złoty Mortis. Tutaj można było się domyślić i na pewno wszystkie tak. Widzowie, Mecha Mortis czy zwykłym? Zwykły, zwykły, ten złoty, ten tytułowy na moim kanale, więc raczej to nie było ciężkie do myślenia. Uwierzcie mi, na Mortisie nie jestem dobry, ale mi się podoba sam design postaci, więc po prostu nie jestem dobry na Mortisie, przyznaję się. Jestem słaby na Mortisie. Lepszy jestem chyba na Bibi, ale wolę Mortisa, nie wiem dlaczego. Czasem mi coś tam wyjdzie, czasem nie, więc no. Dobra, tutaj mamy ten. Na multikoncie mam tego złotego Mortisa, który jest naprawdę mega OP. Ale niestety na tym koncie nie trafiłem, bo tutaj trafiłem jakiegoś anielskiego Edgara, co to w ogóle było. Mhm. Dobra. Gościowi chyba skroiłem cuba, czy nie? Nie, nie. Nie, co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? <laughs> No kurde, no nie zabrałem mu cuba, no. <laughs> Nie w tą stronę zdaszowałem. Dobra, uciekać trzeba, bo kity są niebezpieczne. I nie dość, że ci może się przeteleportować, czy tam na dziewicę przejść. Tak. Dobra, na Edgara trzeba. No, żeby na Edgara niech ten skit skoczy. Dobra, kita póki co nie ma, to możemy się klepać mocniej. Dobra. No z tym Edgarem jest ciężko, bo ma takie ruchy dość specyficzne.
No zaraz mamy ulta. Leona naklepiemy, ale Edgar skoczy. Dobra, bum, bum. Dobra. Znowu będzie trzecie miejsce. Co jest? Znowu, widzowie, trzecie miejsce. Widzowie, same trzecie miejsca. Samymi trójkami wygraliśmy w tym momencie. No i widzowie, jak wam się podobał taki materiał, to możecie dać znać, a jeżeli nie, to też możecie dać znać. Więc widzowie, jeżeli wam się oczywiście podobało, to możecie zostawić łapkę na pocieszenie, więc widzowie, suba też, bo lecę po 1000. Widzowie, widzimy się w następnych filmach. Neura.